Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w World War Z. Piekielny przypływ tym razem. Oczywiście zmienimy tutaj na zwykły poziom. Tym razem strażakiem samym zagramy. Ten etap kończyłem na poziomie łatwym. Teraz zagramy sobie na poziomie normalnym, także coś się dzieje, coś się zmienia.
Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten. We've arrived at the ninth circle of hell. Please gather your belongings.
Thanks for the ride, Stevie.
Do we hug, kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
Gdzie ja mam iść? Co mam zrobić? Czy ten zombiak żyje?
Holy shit!
Nie. A nie będę ich tutaj zabijać nawet.
Damn it! Hudson straight ahead, but I don't see a way.
Gotta find another way.
Shit! We gotta get off the streets.
Check out those warehouses on the right.
Come on out, creep. I know your ass is there.
Po cichu, na spokojnie, żeby zombiaków tutaj nie obudzić.
Got the creeper!
Cargo terminal. Gotta be safer than the street. This way. It's a train depot.
Jakiejś większej trudności nie ma.
It looks like a Zeke nest. Stay together.
Hey, there's a tunnel under the tracks.
Nothing like tight spaces for fighting Zeke.
Creepy as hell down here.
We got a creeper close by.
Hey!
O kurde.
Go!
Ale mnie tutaj <laughs> torturuje.
Could everybody out now!
Straszno, czy nie straszno? Chodź tu, kolego. Czy ty żyjesz? Czasami te zwłoki tak leżą i nie wiadomo, czy to jest trup, czy to jest zombiak. To jest też ciekawe. Na przykład to jest zombiak, bo celownik mi się wyświetla na czerwono. Bo mogłyby te celowniki się na przykład nie wyświetlać. Przydałaby się broń z tłumikiem najlepiej. To raczej nie jest broń z tłumikiem, ale nam się przyda.
That's what I'm talking about.
O, na przykład to jest trup.
Oh, shit. There's no way we're getting over this fence.
Amunicja jest.
All right, get your heads in gear. What do we got?
Hey, look at the train tracks. Right under the gate.
We could ram the gate. Okay, yeah, but it needs room to accelerate. Try to back it up.
Tu będziemy musieli odeprzeć chmarę zombiaków, z tego co pamiętam. I udało mi się zapamiętać.
Hey! I'm at the train controls. Backing it up.
Man, that's loud!
Here they come. Oh, that's right.
Użyjemy tej snajperki wybuchowej.
Keep up behind the fence!
O, tylko tyle. To słabo. Dobra, poszukamy jakiejś broni. O, tam coś jeszcze jest. Podniesiemy to, uzupełnimy gdzieś na górze. Bez pośpiechu, no spokojnie. To tylko zombie. Sporo ich jest.
Robotic death machine, baby.
Proszę bardzo. Tam też coś jest. O kurde, tego grubego to będzie ciężko zabić. Nie, zostaw mnie. Dobra, on poszedł tam na górę do nich. Także... Au, au, au.
Gas bag coming in.
Zostawcie mnie. Kurde, co się stało? Gruby mnie zaatakował. O kurde, ten mnie bije, gruby mnie bije, kurde. Cholera. Dobra, uciekam stąd. Zaraz mnie dopadną te świry.
Here they come.
Ten gościu jakiś twardy jest.
Train's almost ready to roll.
<laughs> Chyba jeden punkt życia mi został. Dobra.
All right, let's do this.
Gruby mnie zaskoczył. A, jeszcze przecież granaty mam. Trzymajcie. Chyba mi się podobało. To weźmiemy jeszcze jeden.
Train's rolled back. Mash the gate!
Strzelba.
Oh, yeah! Racking them up. Come on! Get to the controls and send the train forward.
Dobra. Przejdziemy się chyba pociągiem czy coś w tym rodzaju. Zobaczymy. A nie, to wypuściliśmy pociąg po prostu.
Stand clear! Train coming through!
On rozbije tą bramę. Ekstra.
Busted that shit wide open.
No i otworzyliśmy przy okazji dalej wejście, tak?
Hey, floor's open in here. I'm going in. Oh, it smells like death down here.
Death and sewage. Nice.
Bardzo ładne, przyjemne miejsce.
I see the screamer! Reloading. All right, let's go. We can't be far from the evac center now.
No, weźmiemy apteczkę. Karabin klasyczny, bojowy.
All right, let's do this.
Będzie ciekawiej. Granaty. I spoko. No, czyli będziemy musieli wyjść na powierzchnię teraz.
Ceiling's caved in. It's our way out. Shh, keep the noise down. Where the hell are we?
It's a museum in the park.
Muzeum, możemy pooglądać eksponaty. Zniszczyć się nie da. Taka tarcza by mi się przydała. No, takie muzeum, takie małe tylko, gdzie jest więcej. To chyba mają lochy.
Easy, everybody.
Not good. Get ready to sprint.
A jakby tak strzelić tą butelkę? Aż musiałem to sprawdzić. Nic się nie dzieje.
We gotta get out! Run!
O kurde, patrzcie, tu są zombiaki. On chce uciekać.
Get away from me!
Przed czym? Przed nimi. O kurde, oni z sufitu skaczą chyba. Ale jazda.
Swarm coming in!
A, i tutaj jak chodzą sobie. No fajnie.
Yeah, uh-huh. Who's next?
Oj, to się robi niebezpiecznie.
We gotta get out! Run!
Dobra. Się przejmujecie zombiakami.
Get ready for the... Ow! Get away from me! Is that all you got? Come on, Grenade going out!
Macie na dole.
Oh, yeah! Racking them up.
No to jest spoko sprawa. Dobra, easy to było.
She's gonna spin!
A ten pluje. Ten karabin dobry jest.
There's more where that came from.
No, zamknąłem ich.
Whew. Shit, that was close.
Daylight! Thank God!
We need to get outside.
Kusza. A, niech będzie kusza.
This'll do.
Fajna kusza.
We got everybody? Moving forward.
No, uruchomiło się to.
I think we got them all. Jesus Christ, we're right in the middle of it!
No, a tutaj ostrzeliwują z moździerzy chyba.
Shit! Swarm's running towards
Ile tutaj tych zombiaków jest?
Where's the army?
Nieźle.
The people?
Evac straight ahead. Go!
Można sobie punkty nabijać. A, szkoda czas marnować.
Shit, explosives! Yeah, they left auto turrets!
To są działka, które mogą nas zabić. Dobra. Gdzieś tam przejdziemy sobie.
I got eyes on an infector!
Działko do mnie strzelało.
No i przejęliśmy te wieżyczki. A te miny można podnieść?
Look out! Enemy explosives!
Nie, tylko rozbroić po prostu.
Fuck! They're gone! We're too late. Jesus. This just happened.
There's no way out of here.
Yeah. This'll keep them back.
Zaraz znowu fala następna.
There's a ship just out here!
Okay, there's a winch to pull in the boat.
Rozłożymy tutaj płot.
Electric grid activated.
All right.
Code red has been detected en route to your position.
At least we got a warning.
All personnel to defensive positions. A code red has been detected. This is not a drill. Code red.
Come on, give me something.
Code red. A code red has been detected en route to your position. All personnel to defensive positions. A code...
This'll help keep them back.
Gas mask on. Watch for the cloud.
Ktoś zginął. Przykro mi.
Auto turrets ready for action.
No i to jest spoko sprawa, bo tutaj będziemy czekać na łódź.
Got the winch started. Ship's coming in. Okay.
Także zaraz się zacznie impreza.
We're wide open here.
O, mamy lepszy jeszcze karabin.
Dig in.
We're so close!
Także weźmiemy go. Chociaż kusza ma też trzeci szczebel.
Just hold at that!
A ja lubię tą kuszę. Ma ładunki wybuchowe. Wybuchowe sprawy zawsze są spoko.
Gotta shut him up.
Fresh ammo coming up.
Who wants more?
We gotta restart the winch.
Screamers calling in more.
Yeah. Uh-huh. Oh. Shit. Bull!
Amunicja mi się skończyła. No ale to nic się nie dzieje.
Somebody get on that damn winch.
<laughs> Dobra. Gdzie jest ten krzykacz? Tam, trzeba go zabić.
Bomber coming in.
Dobra, przejdę się do tego krzykacza. O kurde, ale wybuch.
Get ready for the boom.
Oh! Somebody get on that damn winch!
Dobra, uruchomimy działko. Uruchomimy to, bo się zacięło. Użyjemy apteczki, bo już mało życia. Coś mi... Kurde, skąd one się wzięły?
Who's gonna talk?
Z wody muszą wychodzić. Z tego co pamiętam wychodziły, ale...
The boat is down.
Coś tam trzeba wyeliminować znowu. Płot jest też super sprawą. Płoty elektryczne są najlepsze i te działka. Trzeba znowu odpalić. Granaty to moja ulubiona rzecz.
Anybody else?
Chociaż jest jeszcze ta klasa Inferno. Też może być ciekawa, jeżeli chodzi o ładunki wybuchowe. O, ile ich tu jest, macie.
Grenade going out! I'm out of bullets.
Sobie z tego strzelam pistoleciku.
Screamer!
A teraz z tego postrzelam.
Fresh ammo coming up.
Son of a bitch.
Własną drużynę nawet strzeliłem.
Oh, yeah! Racking them up. Oh, deathmat over here. The ship is here.
Kurde, ale mnie zaatakowały. Trzeba uciekać stąd.
Get on the goddamn boat! We've got a man down.
Infector's done.
Kurde, co tu się dzieje? Robi się niebezpiecznie. Biorę tego PM-a.
Cover me! I gotta get this shit off!
Kurde, muszę się zdezynfekować.
Get to the ship!
Trzeba iść do łodzi.
Who wants more?
Chciałem wziąć tego PM-a
All right.
Reloading!
i postrzelać, ale to będzie koniec już. Rozwaliliśmy wszystkie te stworki. Ustawię im jeszcze na zapas działka.
Everybody on the boat now!
Wyjdziemy sobie na górę i popłyniemy w dal.
Hold on! It's just pissing them off.
Like kicking an anthill.
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
Ain't gonna be nothing left here.
I'm never getting out of this boat.
I zwycięstwo! 633 punkty i inne takie tam rzeczy dostaliśmy. O, tutaj już jest siódmy poziom następny. Trochę punktów zdobyliśmy doświadczenia. O, nawet ósmy wszedł. Także fajnie odblokowaliśmy ciężką perkusję i jednostka ostrzału. Zobaczymy, co to będzie. Karabin klasyczny mi się odblokował. Zobaczymy. O, i kusza się odblokowała. Ulepszymy ją. Fajna rzecz. No i 250 dostaliśmy kredytów. Sprawdźmy sobie. Dostosuj, klasa. Aha, czyli tutaj już dostajemy odpowiednią broń na starcie. W zasadzie nie wiem, co jest lepsze, czy ten pak. Ale weźmy sobie, zobaczmy, co to jest. Tutaj karabinek możemy ulepszyć. Ja już go raz ulepszyłem. O, tutaj coraz droższe są te rzeczy. To wezmę to. Zostało mi 500 kredytów. Kusza, celność i siła się zwiększa. Tylko ta siła się zwiększa w tej kuszy. Coś się zmienia w ogóle. Aha. Czyli tutaj dodatkowo dostajemy kolimator i zwiększa się siła. <laughs> To ciekawe. O, to kupimy sobie to. Kolimator, który zwiększa siłę. No i w sumie tyle mamy z rzeczy, które mogliśmy ulepszyć za tą misję. I myślę, że w następnym odcinku zagramy ostatni już akt. Oczywiście dziękuję za lajki. Trzymajcie się ciepło. Cześć.